Stres towarzyszy nam od zawsze, nieważne kim jesteś i co robisz. Jedni mówią, że trzeba nauczyć się z nim żyć, inni chcą walczyć z nim za wszelką cenę. Jednak pamiętaj, że prawda zawsze leży gdzieś po środku. Z fizjologicznego punktu widzenia pewien poziom stresu jest nam potrzebny, aby prawidłowo funkcjonować i mobilizować nas do działania. Co jednak jeśli poziom tego stresu jest za duży? Jedni niestety próbują go redukować, idąc w używki. Jeszcze inni potrzebują aktywności fizycznej, na przykład siłowni. Jeszcze inni idą w medytację lub modlitwę. Ja na przykład uwielbiam saunę. Jest to jedno z niewielu miejsc, gdzie w pełni potrafię się wyłączyć. Natomiast dzisiaj chciałbym pokazać Ci coś zupełnie innego. Mniej naukowy filmik, a bardziej instruktażowy. I nie bez powodu jest tu świeca, bo chciałbym Cię zaprosić właśnie na masaż świecą dla laików. Dwa słowa wstępu. Pamiętaj, że masaż świecą należy do masaży relaksacyjnych, a więc jego głównym zadaniem nie będzie działanie lecznicze, a relaks. Priorytetem ma być przyjemność pacjenta, a nie konkretne działanie terapeutyczne. Więc nie przejmuj się, jeśli na początku te masaże nie będą wychodzić perfekcyjnie. Pamiętaj, jesteś laikiem, który wykorzystuje je do zadań domowych. Jeśli będziesz tylko przestrzegał kilku podstawowych zasad, nie ma możliwości, abyś zrobił swojemu partnerowi, partnerce krzywdę. Po pierwsze, nie używamy zwykłych świec, ale takich przeznaczonych specjalnie do tego celu. I kiedy moi znajomi się o tym dowiadują, to opowiadają mi często, że do tej pory właśnie wyobrażali sobie lany wosk na ciało prosto z takiej świecy lub ewentualnie taką ogromną gromnicę, którą roluje się po plecach. Chociaż obie te propozycje wydają się ciekawe, to niestety niewiele mają wspólnego z rzeczywistością. Po drugie, dowiedz się, czy twój partner, partnerka nie ma przeciwwskazań. Pomimo że masaż świecą należy do masaży relaksacyjnych, zwróciłbym uwagę na kilka aspektów. Pierwsze to alergie i uczulenia. Pamiętaj, im prostszy ma skład kosmetyk, którego używasz, tym lepiej. Po drugie, menstruacja. Pamiętaj, że masaż świecą już rozgrzewa bardzo nasze ciało, ponieważ z jednej strony sam masaż rozgrzewa, z drugiej używamy ciepłej świecy. A więc dyskomfort związany z pierwszym dniem lub dwoma może być zdecydowanie większy. Mam nadzieję, że nie muszę dodawać, że ciąża, nowotwór lub ciężkie stany chorobowe wykluczają masaż świecą. Jeśli nie jesteś pewny, czy Twój stan zdrowia pozwala na masaż świecą, zawsze warto skonsultować się ze specjalistą. Zadbaj o odpowiedni klimat. Pamiętaj, przygaszone światło i dobra muzyka zawsze będzie miłym dodatkiem.
Zadbaj o odpowiednie przygotowanie i wygodę. Jeśli nie masz stołu do masażu, możesz wykonać ten masaż na łóżku, siedząc na swoim partnerze okrakiem. Dodatkowo przyda Ci się do tego nie taka, ale taka świeca do masażu oraz jakaś zapalarka. Jeśli jesteś gotowy, przystępujemy do działania. Dałem naszej świecy 10 do 15 minut. Ten balsam zamienił nam się w cudowną oliwkę do masażu. Pamiętajcie, będę kierował wszystkie ruchy do góry, a więc w stronę pośladka. Chciałbym też, żebyście omijali okolice pod kolanem, ponieważ jeśli nie jesteście technikami masażystami, nie macie wiedzy, lepiej tam mocno nie naciskać, tam jest za dużo struktur niebezpiecznych. Jeśli wasz partner chce, żeby nie masować mu stóp, to oczywiście je pomijamy. Tutaj sobie odsłoniłem tylko kawałek pięty. Jesteście gotowi? A więc zaczynam. Jedną ręką wylewam balsam, drugą od razu przegłaskuję. Jeśli potrzebujecie jeszcze trochę balsamu, dolejcie. Tyle mi już zdecydowanie wystarczy. Odłożę ją sobie poniżej i przystępuję do masażu. Pierwszy ruch, ruchy głaskania. Staram się je wykonywać powoli, ale dość mocno. Pamiętajcie, że ruchy w masażu relaksacyjnym mają być powolne, ale dość głębokie, ponieważ takie są najprzyjemniejsze. Zobaczcie, chwyciłem sobie i wyciskam troszkę, jakbym chciał wycisnąć tubkę pasty do zębów. Pamiętajcie tylko zasadę, że przy tyle kolana troszeczkę odpuszczam. Odpuszczam i znowu mogę przycisnąć. Bardzo lubię też korzystać z przedramienia. Zobacz. Dociskam, odpuszczam i znowu dociskam. Jeśli dobrze się znacie ze swoim partnerem, nie krępujecie się siebie nawzajem, pamiętaj, pośladek jest bardzo przyjemną okolicą. Możesz zrobić też taki ruch skręcany troszeczkę jak pokrzywka. Cały czas nie naciskam okolicy pod kolanem.
Kilka technik zgłaskania poznałeś, będziemy mogli przejść do rozcierań. Są to ruchy fachowo wyglądające w ten sposób. Jeszcze na kręgosłupie je powtórzymy, ale my do naszych celów możemy całymi dłońmi kręcić koła. Pamiętajcie, że możecie być po dowolnej stronie, tak żeby było Wam wygodnie. Jeśli Wasz partner chce trochę mocniej, możesz robić to samo, ale ugiąć palce i robić to tą okolicą. Pamiętaj, to nie jest profesjonalny masaż, a więc jest dozwolona Twoja inwencja twórcza. Możesz wziąć i rozetrzeć sam pośladek jedną ręką. Kolejnym ruchem są ugniatania. Jakbym chciał wziąć i coś ugnieść, troszkę może zagnieść ciasto. Nie martw się, na plecach jeszcze raz powtórzymy sobie ten ruch. Odpuszczam okolice znowu dołu podkolanowego i przechodzę na tył uda i pośladek. I kilka razy powtarzam. Ostatni raz pokazuję.
Nasz masaż kończymy tym, co zaczęliśmy na początku, a więc głaskaniem. Tutaj wykonuję to głaskanie podobne do wyciskania tubki do pasty do zębów. A teraz wykonam przed ramieniem. Kiedy chcę przejść do drugiej nogi, tą zakrywam. Mogę kilka razy ją jeszcze podręcznikiem docisnąć. To też jest bardzo przyjemne w odczuciach. Odkryję drugą nogę i przystąpiłbym do masażu drugiej kończyny. My natomiast przejdźmy powoli do grzbietu. Zauważ, że położyliśmy naszego partnera na brzuchu. Ręce ma pod głową, a głowę zwróconą do boku. Chciałbym, żebyś tylko pamiętał o zasadzie, że masujemy do góry oraz od kręgosłupa. Staramy się też nie naciskać na wyrostki kolczyste kręgów oraz na samą łopatkę jako kość. Ręcznik powinien mieć tak nisko odsunięty, abym widział i czuł balsam, który użyłem do masażu kończyny dolnej z pośladkiem, tak aby mieć pewność, że wszystkie partie ciała zostały wymasowane. Ok, przechodzimy do naszej świecy. Jak widzisz, wosk się już ładnie roztopił, a więc jedną ręką będę wylewał balsam na ciało, a drugą od razu przegłaskiwał. Tak samo jak wykonywałem to na nodze. Świeca nie będzie nam już potrzebna, więc ją odkładam i przystępuję do masażu. Pamiętasz? Pierwsze ruchy będą głaskania do góry. W miarę mocno, na dół już delikatnie. Im więcej dasz sobie balsamu, tym łatwiej będzie Ci poruszać rękoma, ale bardziej będziesz się ślizgał, a więc ciężej będzie Ci dać jakąś siłę na te tkanki.
Mogę wykorzystać tutaj sobie przedramię. Zobaczcie, ułożyłem ją tak, aby nie naciskać na środek kręgosłupa. Ja chcę z drugiej strony, ustawiam sobie w ten sposób. Mogę wykorzystać też takie ruchy w poprzek. Kolejny ruch, który mogę wykorzystać, to rozcierania. Masażyści robią go w ten sposób. My dla potrzeb tego filmiku możemy wykonywać w ten sposób. A więc całymi dłońmi staram się kręcić powolne koła do zewnątrz. Mogę to zrobić w poprzek. Pamiętajcie skupić się też na barkach. Pośladki lędźwiowe, barki to bardzo przyjemna okolica. Zobaczcie, idę od szyi w dół i na boki. Kolejny, który możemy wykorzystać ruch, to są ugniatania, a więc przekazywanie takiego fałdu. Trochę jakbym chciał szczypać, tylko nie w taki sposób, ale bardziej do boku.
Jest to trudny ruch. Jeśli na początku nie będzie Ci wychodził, śmiało go pomiń. Natomiast pamiętaj, że on jest bardzo przyjemny, a więc warto, żebyś się go chociaż trochę nauczył. Pamiętaj też pytać swojego partnera, co mu sprawia największą przyjemność, który ruch był dla niego najprzyjemniejszy. Możesz też ułożyć się na karku i takim ruchem, trochę jakbyś chciał chwycić małego kotka, ugniatać kark. Kończymy masaż tymi samymi ruchami, którymi zaczęliśmy. Ja tutaj wykorzystam przedramię, ponieważ w masażach relaksacyjnych bardzo lubię go używać. I całe dłonie. Możesz również zrobić taki ruch albo taki. Na koniec, jak chcesz zakończyć masaż, okryj ładnie swojego partnera i wykonaj jeszcze kilka ucisków. Teraz powinniśmy naszemu partnerowi dać chwilę, aby doszedł do siebie po masażu. Ja w tym czasie zazwyczaj opuszczam pokój, idę umyć ręce i daję mu chwilę, żeby złapał oddech. Odnośnie samych świec, bo pewnie pojawią się o nie pytania w komentarzach. Pamiętajcie, że staramy się wybierać jak najbardziej naturalne produkty i kosmetyki. Można takie świece kupić zarówno w drogeriach, jak i w sklepach internetowych. Mam kilka ulubionych firm, ale nie chcę tutaj nikogo faworyzować. Sami musicie ocenić, które świece będą dla Was najlepsze.
Skoro wiesz już wszystko odnośnie teorii i praktyki masażu świecą, pora na pożegnanie. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Ciebie pomocny i niedługo wykorzystasz go w swoim domu. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy interesuje Cię więcej takich prostych filmików instruktażowych dla amatorów i entuzjastów masażu, którzy nie mają wykształcenia w tym kierunku. Tymczasem ja zachęcam Cię do polubienia moich social media, szczególnie do mojego Facebooka. Ja na dzisiaj Ci dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym materiale.